3 dni świetnej zabawy, 4 lokalizacje, wspaniali wykonawcy, pyszne jedzenie i niepowtarzalna atmosfera.
W piątek Scena Letnia SCK, koncert Opole Dźwięków. Zaczynamy o godzinie 16. Pianistka Jennifer Schroeder. O godzinie 17 wystąpią finaliści konkursu Utalentowani. O godzinie 18 występ zespołu Jestet.
Na stadionie ścianka wspinaczkowa, Luna Park Kelner, festiwal food trucków, strefa animacji dla dzieci, natomiast wieczorem koncerty Komodo, Drenchill, Sean Baker oraz Jessica Jean.
W sobotę na rynku kiermasz darmowej książki.
Wielkie kociewskie grillowanie, motoserce, występy lokalnych artystów, intronizacja króla kurkowego, a na sam koniec koncert Francesco Napoli.
Stoisko z pamiątkami, wystawa plenerowa Starogard w dawnej fotografii oraz w ratuszu Kurkowe Bractwa Strzeleckie na Pomorzu wczoraj i dziś. W Baszcie Narożnej odbędą się gry historyczne.
A wieczorem na stadionie dodatkowo lot balonem na uwięzi. O 19:30 koncerty Sarsa i Agnieszka Chylińska.
W niedzielę w Parku Miejskim od godziny 14. Wioska Smerfów, zumba, gry i zabawy dla dzieci.
Warsztaty plastyczne, czytanie bajek kociewskich Bernarda Janowicza, zajęcia z art-terapii oraz układanki o zabytkach miasta.
Dla najmłodszych o godzinie 16 Teatr Barnaby w spektaklu pod tytułem O rycerzu Pryszczycerzu i Królewnie Pięknotce. O godzinie 17:30 Teatr na walizkach w spektaklu familijnym Beczka Śmiechu.
Stolica Kociewia zaprasza na Dni Starogardu Gdańskiego. Ostatni weekend sierpnia. Zapraszam! Janusz Stankowiak, prezydent miasta Starogard Gdański.